Hej, siemanko, tu vronek. E, jak sami właśnie widzicie, stoję wciąż na tym samym kowadle. E, no, ale czas udać się gdzieś dalej. Zakładam, że tu nic nie ma. Z drugiej mańki też nic nie ma. W związku z tym pozostaje mi tylko i wyłącznie wziąć i iść do wyjścia. Nie, to w sumie... Ouu. O, jest. Tu, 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 tu. O. Proszę, jaki ładny tunelik. Kurde bele, myślałby kto. No, czemu ja w ogóle właśnie nie, nie jechałem już wcześniej? O, kruki! A, bo ja mam teraz pistolet. A, jestem teraz kozak. Mogę rozpizgać kruki. I mi dają punkty życia. A, kuźwa, gangster. Dobra, zaś w którą mańkę teraz? Czyli mapa. Zobaczmy, gdzie ja jestem. Tu. Aha, mam iść prosto tam. No, jest żółte światełko, to zakładam, że właśnie tam trzeba iść. O, meteorit, dawno z niego nie korzystałem, że tak powiem. Hop. O, jest bezpieczne schronienie. Come on, come on, come on, czas tu na mały shopping. Hop.
Old Totem's got something new for you.
Pogadajmy, ziom. R.
Old Totem's got something new for you.
Cały rdzeń gniewu mogę kupić. Ho, ho, ho. Idziemy dalej. Tu jakieś cuda. Spadający meteoryt. Hmm, hmm, hmm. Ja sobie kupię.
You are as wise as you are powerful.
Nie, rzadko będę raczej z, tej, z tą pięchą biegał. Co to jest? Okej, odpalę sobie takie coś.
Are a bargain, friend.
I tutaj coś sobie po, poulepszam. Hmm.
Please take your time. Excellent choice.
Dobra, coś tam, jakieś losowe guziczki. Wężowy tunel. Chodźmy do wężowego tunelu. Tu mam iść. Pu, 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 zalana prząż, paląca szubienica. Ale zaraz, czy tu gdzieś...
Something to cry over.
Gdzie ja mam iść w ogóle? Ulala, aż tam. Gdzieś tu nie było jakichś poblokowanych korytarzy, więc teraz jak już mam piąstkę, to bym sobie porozdupczał jakieś różne cuda. Aha, zaś tu jak się szło. A, dobra, już widzę. Tu, op. Aj, do góry, do góry. O, wyskurwiałe macki. Nie, chuja. Nie ze mną te numery.
Teraz na kabel. I biegusiem, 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 biegusiem do końca. Jeb! A nie. Tu do wody. Ból, ból, ból. Kurwa, skurwie rybki tu już są. Wydupcaj. Jedna. A, dobra, tylko jedna. No to dobrze, bo nie... O kurwa, więcej. Idź mi stąd w pizdu. Węgorze zasrane. No więcej! Hop, dobra. Umrzyj, umrzyj, rybciu, pypciu. A ja, nie w dół, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Up. I zaś gdzie ja jestem? A, w rzeczce jakiejś jestem. Tru, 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 tu, tu. O, a tutaj są kamyczki. A wyjdź z tej rzeczki, pierdoło jedna. No, nie mówcie, że tu za wysoko dla niego. O, czekajcie. <laughs> Dobra, wyskoczyłem, sorry. Yy, miałem telefon, a potem zapomniałem sobie odpalić nagrywando. Dobra, to na drugą stronę chyr. Jep. I co my tu mamy ciekawego? O, pięknie. Kolejna skrzyneczka w środku. Odłamek gniewu. Wybornie, wybornie, wybornie. No, aha, z tej strony i tak nie przejdę, dobra. Sobie tak po, pobiegam sobie tak tu po okolicy. O, pobiegam sobie tutaj, poszukam właśnie, tak jak mówię, tych różnych skałek do rozpieprzenia. Może jakieś fajne, ciekawe rzeczy tam będą. Aha, czyżbym wrócił znowu? Nie, nie wróciłem. Tu znowu jakieś łajzy do zabicia. Hehehe. Gdzie kurwa, gruby? Jeb, jeb, jeb. I dosiadaj go. I teraz powinienem móc nim sterować. O właśnie, i rozdupczać te małe pokraki. Rataj go tam. Wojna, lej chuja. I jedziemy. I jeszcze raz. Hop, nope. Nie. Ja chcę zobaczyć, czy rękawiczka na niego działa. Dobra, chyba nie zobaczę. Hop. O, teraz w końcu nie będzie przy ścianie go zabijał. Odejdź od ściany, łajzo.
O, jest. W końcu mogliśmy doświadczyć, uświadczyć tej jakże przemiłej scenki. I to jest to chyba za, ta zalana przełęcz, tak? Dobra, pierdzielę, nie chcę mi się ciągle alta wciskać, żeby się ślizgać. Czy tu gdzieś są... A tam jest skałka, dobra, chodź tu. Wow, a to bym teraz odjebał kombosa. To to, co sobie kupiłem, nice. Dobra. Jeb. Wszyscy kuźwa gincie, umierajcie. I w pół! Jedziemy! Tu, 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 tu. O, tego chyba też w pół? Tak jest. W pół. Pięknie. Dobra. To tam są kamyczki i czy gdzieś jeszcze tu nie było przypadkiem więcej tych kamyczków? Kuźwa, więcej na razie to jest tylko tych do bicia. Ciekawe, czy mógłbym sobie tak po prostu olać to i zamiast się z nimi bić, to po prostu iść dalej. Mieć tak na nich totalnie, totalnie po całości wywalone. Jeb. Dobra. Tam są skałki, jeszcze trzeba rozkminić, jak tam dotrzeć. Tu znowu jeszcze więcej wise. No, jak się robiło to Uber combo? Czekajcie, ja sobie muszę sprawdzić. Ataki. Lewy alt plus p. A! Jeb. Tak jest. Rozpierdziel wszystko. Jeb, jeb, jeb. I w pół. No. Dobra. Tu jest bezpieczne schronienie tej łajzy. Co to tam się tak świeci? A, to latarenka tylko, dobra. <gasps> Co się stanie, jak ja tu strzelę? Okej, trzeba zmienić broń. Tabem się zmieniało. Okej, nic się nie dzieje. Ja chcę do tamtej skrzynki. Dobra, może stąd. Dolecę pod te skały, ale chyba nie. Nope, nie doleciałem. Chujowo. O, jeszcze węgorze, we, więcej węgorzy. A, idźcie stąd, umierajcie.
Ojej, dobra, wiecie co? Pierdzielę na razie szukanie. Tu tylko zobaczę jeszcze, czy tu gdzieś się nie dało jakoś tędy. Może coś tego nie... Chyba tędy. Może tędy. Tędy! Jest! Dobra, znalazłem. Ja powiedzieć, że pierdzielę to, ale... Ale jak znalazłem, to... To już nie odpuszczę. O, pięknie. Kolejny odłamek gniewu. I jeb. A, fajnie to rozwala. Dobra. Tam jest schronienie, ale... No nie, no tego się nie da jakby. Nope. Myślałem, że może nie wiem, jak tam puknę, to coś się stanie fajnego czy coś, ale... Chyba nie. Dobra, pierdzielę. Płynę do ten, do wężowego tunela. A przeskocz to, synek. Idzie teraz? Do przodu. O! Żołnierz. Hehe. Przeoczyłem go skubańca. Tu rybcie znów. Dwie pierdoły, tuńczyki, szprotki takie. Przecież ja tu kuźwa byłem przed chwilą. No oczywiście, że tu byłem przed chwilą. To po co ja tu płynę znów? Ja pierdykam, jaką ja mam świetną orientację. Nawet widzę w grach mam orientację taką, że w terenie... Chyba tu. Już więcej opcji nie ma. Ból, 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 do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. O kuźwa, a to ja tu nie chcę, to spieprzam stąd. To nie tu. W takim razie nie tu, jak te łajzy tu są. Czekaj, płyną za mną? Nie. Dobra, to srać na nich, nie będę się z nimi bił teraz. Rodzinna kolacja, a ja taki niekulturalny. No to w takim razie musi być tu. Tylko chyba kuźwa za nisko jestem. Kur... O Jezu, Jezu, Jezu. Gdzie ja kuźwa w ogóle jestem? Górą było wyjście, a ja popłynąłem dołem. I co? I muszę zapierdalać na drugą stronę, żeby wyjść z wody? Nawet mnie nie denerwujcie, że to tak działa. O, dobra. Ogień, ogień! Tu jakbym polazł? To co by było, jakbym tu poszedł? Tu chyba bym wyszedł. Wyszedłbym, czy bym nie wyszedł?
Hmm. Gdzieś wyszedłem. To mnie nie bardzo urządza. No dobra, to płynę dalej. Ja pierdzielę, głupia ta mapa, nie podoba mi się to miejsce. O! Czy niby zakrzówek, ale trochę tak chujowo z organizacją. Chyba z moim ogarnięciem w sumie jeden pies. Dobra, i dopłynąłem. Tu zaś znów się coś na czerwono fajczy. Jezu, dobra, wypieprzać stąd. No. W ogóle to też tutaj tędy kuźwa nigdzie nie dojdę, no wpytę. O Boże, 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 Bożenko. Gdzie ja kurwa znów polazłem? Jezu. Bronku, ogarnij się, ogarnij się, chłopie. Teraz jestem w dobrym miejscu. I zamiast skakać do wody, było kuźwa przejść z buta grzecznie, kulturalnie, a nie tracić kurwa trzy dni na opłynięcie tego dookoła. Dobra, biegusiem, biegusiem, sprintem. Sprintem, sprintem. Jedziemy, jedziemy. Na szczęście już tu niczego nie ma do bicia. Więc jest okej. Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, czy tak jest szybciej, czy jakbym biegł. Nie mam prędkościomierza żadnego, no nic. Musiałbym kiedyś z zegarkiem w ręce... Kurwa, i znów przegapiłem ten zejść. Nie, zabijcie mnie dzisiaj, ale naprawdę, ja tak, tak nie ogarniam, nie wiem co mi jest, ale tak bardzo nie ogarniam tego, co się tutaj dzieje w ogóle. No sami widzicie, biegam jak ta pizdeczka dookoła. Chyr, wężowy tunel. Gdzie ja mam iść? Tu mam iść. No to w takim razie do palącej szubienicy. Prowadź, mistrzu! Na koń! A, bo tu jeszcze muszę schodkami przelecieć, to nie ma lekko. Fajne te samobudujące się schodki. Znaczy podłoga taka. Fajnie to wygląda, taki jest szpan na dzielni, nie? Jakbym miał takie w domu, to uu, powiem wam, <clears throat> to by było niezłe. Takie schodki, schodeczki, schodunie. Juhu, jest! Przeniosło mnie. Czemu nie mogło po prostu mnie przenieść tak zwyczajnie stamtąd? Tu nie, trzeba kuźwa biegać. Paląca szubienica. Dobrze dotarłem, czy nie dobrze dotarłem? Chyba dobrze. Dalej jak pójdę, to jest kamień. O, no to idę dalej. Bo jest kamień. Jeszcze jakaś łajza pokraka taka i idzie stąd. To to chyba już powinno być na pół hita, naprawdę. O, i jest. Je, na pół, bardzo dobrze. I pizgnij. Ale tu zaś jest gdzieś przejście dalej. Czy ja mam tam iść?
Nie wiem, zobaczymy. Może to tylko tak, taka kanciapka i coś wygląda poważnie. Dobra, ładuj się tam. No i jest poważnie, bo mnie tu jeszcze nie było. To nie idę tu na razie. Kurde bele. Znów źle polazłem. O, dziś jest biegania więcej niż ogarniania. Okej, wybaczcie, dziś jest jakiś w ogóle dzień telefonów. Każdy do mnie dzwoni, każdy coś ode mnie chce. Masakra jakaś, więc co chwilę... Dobra, ja chcę teraz punkty życia od tego zombiaczka. I... No, tam jest gdzieś. A no tak, przecież ja mam do tego Samaela iść, a ja kuźwa biegam jak ta łajza dookoła. Kurwa, jeszcze więcej tego dziadostwa tu. A poszli wszyscy won! Wszyscy w pizdu. Zginąć, kuźwa, zginąć. Tak jest, umrzyj. Tamten już chyba też zdechł. Jak pies, kurwa, kolejny. O! Chodź tu, łajzo, no. Idziemy na solo. Chodź, dawaj, chodź, no. Chodź, chodź, no. Bliziutko, tu. Raz, raz. Do mnie tak, kurwa, z zębami? A masz, po pysku. Czy jak to nazwać, co tam masz? O. No, dobra. Solo wygrany, jestem kuźwa kozak. Uh! Kozak jakich mało, dobra. Chyr do Samaela. A, już siedzi i czeka, wygląda jak Illidan. Illidan Stormrage, tak z daleka oczywiście.
Did you enjoy yourself? War and the Black Hammer, plucking pigeons.
A, plotki, ploteczki już widzę dotarły. Wygląda, jakby miał tu na klacie taki ten pasek amunicji.
You see a great many things from inside a prison, Samael.
O, właśnie.
There is little you can keep from me, horseman.
A, zajebiaszczy, strasznie. Już bym wolał tym chłopem ganiać niż wojną.
Once I have a mind.
Wojna też kozak, ale tamten ma wingi jak.
And what do you know of Uriel?
Uh.
Ah, I thought the horsemen were above such earthly pursuits.
Zboczuch stary.
She believes I killed Abaddon.
The Hellguard worshipped their fallen lord and leader.
Hm.
And Uriel? Huh. Some might say her admiration was less than professional.
A, to ta pani aniołek, co jej nakopałem do dupy trochę.
She will stop at nothing to punish the one responsible.
Czyli chyba trzeba będzie jej upierdolić łeb i oskubać skrzydełka.
I fought the demon who killed Abaddon, and he will be punished.
No nic, na razie.
Straga is the strongest of the Chosen.
Raus tam, panowie.
No doubt you'll face him again. He draws power from the spire and won't stand to be away from it for long.
Mhm.
With all I have taught you, you might even survive the reunion.
Whose heart would you have, demon?
Hm.
The Stygian is king of the ancient worms that now plague the Ashlands.
O, czerwie.
It won't be easy. The worms grow well in such fertile
A nie będzie łatwo, kuźwa. Do tej pory było, tak?
Fertile.
fertile with death, decay.
All the land is covered in it.
Czy to jest ta łajza, której mam serce zabrać znowu?
Ashes of the dead. But you may be in luck. It seems that some fool demons have taken to capturing the worms for sport, and they hunt other creatures as well.
Heh.
The strongest are made to fight.
Kurwa, mają zabawę. No, co mi się dziwić, każdy trochę rozrywki chce, nie? Ale jakoś zawsze nie wiedzieć, czemu gladiatorzy cieszyli się wielką popularnością.
Arenas. The demons seek to tame the Stygian, not knowing that within the monster there beats the black heart of the Chosen.
How do the demons avoid the ashworms?
Hmm.
You know of the Chronospheres?
A gift of the old ones. It is said that to master the Chronosphere is to master time itself. One could stop time, or even move it forward and back.
Czyżbym dostał nową zabaweczkę? Hehehe.
Indeed. None of the old masters exist, but the demons have learned to use them to a lesser degree.
Ale taka broda musi być niewygodna. Ani tego ogolić, ani sobie, nie wiem, położyć się.
I can grant you a basic understanding of the Chronospheres. It won't be much, perhaps just enough to avoid the worms.
No jebany, niby więzienie, a skubany tu wszystko ma.
Perhaps.
Perhaps not. What in this life is certain, horseman? Other than our word, of course.
Hm. No, zabij Styksa. Kuźwa, spoko, luz, nie ma problemu. Whee! Powinno mnie wsysnąć. Chronomanta. Na chwilę spowalniać upływ czasu. Tylko kuźwa, skończyły mi się guziki na myszce. Znaczy nie, mam jeszcze parę akurat, ale to dlatego, że mam wyjebaną myszkę w kosmos. A generalnie rzecz biorąc, to normalny człowiek nie byłby w stanie upchnąć na zwykłej dwuguzikowej myszy tyle kuźwa guziczków, co oni tu są do rzucania, do wciskania broni. Z jeden guzik, drugi guzik, trzeci guzik, kuźwa. O, a to czwarty guzik, a piąty nie działa. Dobra. A szósty, o, o, chodź, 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 chodź. Jebo ziemię, suko. Ale ja to i tak chyba, o, jeszcze sobie jednego złapię. Chodź, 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 wróbelku. Coś tego życia to i tak za dużo nie ma z nich, no ale zawsze coś. E, dobra, słuchajcie, myślę, że to będzie dobry moment, żeby zakończyć. Ja sobie podejdę do Vulgrima i tak tym razem będziemy w biegu kończyli, ale generalnie myślę, że to jest dobry moment, żeby skończyć. Tu pogadali chłopaki. E, ja już wiem, gdzie mam iść. Gdzie mam iść? Nie wiem jeszcze, gdzie mam iść. Tam chyba, gdzie byłem, nie? Tak, no oczywiście, że tam, gdzie byłem. Tam, gdzie poszedłem dalej. No, a na razie uderzę sobie do Vulgrima. Shopping to może nie, ale trzeba będzie podejść z buta. Może szybciej będzie jakoś tam dojechać. Tak, taksówą.
Ej, Łajzo. Co z tobą? Wstawaj! Ej! Puk! O, no już. Trzeba było wywołać. A, no to tam to nie. To ja sobie mogę co najwyżej na nóżkach dojść. No nic, dobra. Okej, skoro tak, to tym bardziej to jest dobre miejsce, żeby zakończyć. Także już wkrótce, jutro odwiedzam tunel, w którym będą czerwie. Czyli będzie się działo. No a tak to standardowo. E, Hearthstone także już jutro. No bo dzisiaj to już tyle. Także dzisiaj pozostaje wam tylko kliknąć lubię to na Facebooku, tam na moim fanpage'u. E, oczywiście kliknąć subskrybuj kanał, jeśli jeszcze ktoś tego nie zrobił. E, no i oczekiwać w cierpliwości na kolejne filmy. Trzymajcie się, do jutra, hej!